Za nami wyjątkowo intensywny okres przygotowawczy. Jak można streścić te minione miesiące?
Jesteśmy zadowoleni z tego okresu przygotowawczego, tego okresu zimowego. Tak naprawdę od listopada aż do końca marca rozegraliśmy 25 spotkań kontrolnych, także to jest bardzo duża dawka dla chłopaków. Wszystko to, co żeśmy sobie zaplanowali, udało nam się zrealizować, z tego jesteśmy zadowoleni. No i też, co jest najważniejsze, no, zwracamy uwagę na to, żeby był rozwój indywidualny każdego z chłopaków, a dzięki temu podniesie się potencjał całego zespołu i chcemy jak najlepiej przygotować chłopaków do kolejnego sezonu, kiedy przyjdzie im już grać w Centralnej Lidze Trampkarzy.
Po rundzie jesiennej zajmujemy drugie miejsce w tabeli, ale różnica w kontekście zdobytych bramek jest bardzo znacząca, bo zdobyliśmy ich niemal dwa razy tyle, co liderujący zespół. Ta ofensywna gra to jest kwestia tego, że to jest młodzieżowy futbol i chłopaki prą do przodu, czy mamy taką taktykę?
Nie, w każdym jednym meczu staramy się, żeby nasza gra była ofensywna. Chcemy dominować nad rywalem, nad drugą drużyną. Staramy się i też tak trenujemy w każdym jednym treningu, żeby właśnie wpajać naszym zawodnikom ofensywny styl gry, dominować, no i już na połowie przeciwnika odbierać piłkę. Także tak to wygląda.
Na wiosnę czeka nas dodatkowa rywalizacja wewnętrzna. W rozgrywkach trampkarzy pojawił się drugi zespół Cracovii. Jak się zapatrujecie na to jako zespół, który już całą rundę jesienną rozegrał?
To dobrze dla rozgrywek. Idealna też sprawa dla młodszych chłopaków, bo będą mogli szybciej już wejść w piłkę 11-osobową. Także to dla nich jest fajne przetarcie. No i na pewno taka wewnętrzna rywalizacja tylko doda kolorytu do tej ligi. Natomiast my patrzymy na siebie i chcemy w każdym jednym meczu inkasować 3 punkty i taki jest nasz cel.
Czy tak też się stanie w meczu bezpośrednim?
<laughs> Bez komentarza.
Znajdujemy się w nowym ośrodku treningowym. To był pierwszy okres przygotowawczy w Rącznej. Jakie są wrażenia z perspektywy trenera?
Nie, jeżeli chodzi o ośrodek, to warunki są kapitalne, nie mamy na co w ogóle narzekać, tylko pracować, trenować w każdym jednym treningu i też już chłopcy się szybko zaaklimatyzowali w tym ośrodku. Także bardzo się cieszymy, że mamy możliwość trenowania i przebywania w takich europejskich warunkach. No tak, to trzeba sobie powiedzieć szczerze.